Czołem! Dzisiaj kolejny odcinek o wyprawce. Obiecałam go wcześniej, ale jak sobie jesteście w stanie wyobrazić, trochę trudno nagrywać się z Anią i teraz jeszcze pracuję i to trochę natłok tych wszystkich obowiązków to spowodował, że ten odcinek jest z lekkim opóźnieniem. To naprawdę wyczyn nagrywać z małym dzieckiem i o ile Ania jest coraz większa, ma teraz już 10 miesięcy, tak naprawdę to nagrywanie jest coraz trudniejsze i próbujemy znaleźć jakiś taki najlepszy możliwy układ, żeby za nią się udało nagrywać i wciąż tego szukamy. Może zacznijmy jak początek wieczności, jak gomołeczki z początek wieczności, których pozdrawiamy, nagrywać o pierwszej w nocy, ale to trochę nie w naszym stylu, bo ja lubię o pierwszej w nocy <laughs> najbardziej spać, jestem dosyć dużym śpiochem, więc może dla nas to będzie jakieś inne wyjście, zobaczymy. Na razie jest nam dosyć trudno nagrywać, więc te odcinki są trochę rzadziej, ale staramy się jak możemy, więc dzisiaj taki lekki odcinek. Jeszcze raz opowiem o wyprawce i tym razem opowiem o tym, co mi się przydało, co bym jeszcze raz kupiła, czego bym nie kupiła. Takie rzeczy, właśnie moje hity, jeśli chodzi o wyprawkę. To wszystko dzisiaj. Zapraszam do oglądania. I pierwsza rzecz, jaką chciałabym Wam przekazać, to to, że w linku na dole będziecie mieli ten arkusz. Ten arkusz to ostatnio, ale z naniesionymi poprawkami. Naniosłam poprawki co do liczby albo skreśliłam niektóre rzeczy, które mi się nie przydały, żebyście mieli taką listę rzeczy, które już są poprawione. Więc to tyle, a teraz zacznę krótko omawiać te zmiany. Tak, i mam ten arkusz tutaj na komórce, więc pozwólcie, że otworzę go. Pierwsza rzecz, którą zmieniłam, to ilość ubranek. Zredukowałabym ilość ubranek, jeśli chodzi o pierwsze 6 miesięcy. Dlaczego? Gdyż Ani się nie ulewało. Wiem, że niektóre dzieci ulewają, ale Ani się nie ulewało i Ania dopóki nie zaczęła sama jeść, to bardzo mało brudziła, a ja też lubię dużo prać, muszę <laughs> przyznać, więc tak naprawdę nie potrzebowałam bardzo wielu zestawów ubrań. Też bardzo często je prałam, a jak były brudne, Ania też ich bardzo nie brudziła, też tak często je nie przebierałam, więc tych ubranek dużo na start mi nie było potrzebne, więc naprawdę mogłam tą liczbę w przypadku Ani jak najbardziej ograniczyć i to zaznaczyłam na tym arkuszu. I co jeszcze jest ważne? To, że jeżeli dostajecie jakieś ubranka, to świetnie, warto pożyczyć od kogoś ubranka albo dostać używane po kimś, bo rzeczywiście dziecko bardzo szybko wyrasta. Warto też, tak jak mówiłam, zaangażować dziadków, wujków w wykupowanie tych ubranek, gdyż na pewno też będą chcieli coś sprezentować. A jak już kupujecie sami ubranka, to warto zwrócić uwagę na to, że wydaje mi się, że warto kupić w takich sieciówkach, w supermarketach jak Lidl, Tesco, Pepco. To są bardzo tanie ubranka i naprawdę koszt nie jest duży. A jak chcemy mieć coś lepszego, to warto zwracać uwagę na te trochę bardziej ekskluzywne serie, czyli na przykład Lidl ma serię Bawełna Organiczna, która jest taki bardziej ekskluzywny, <laughs> można powiedzieć. I tak nie są drogie, a są bardziej miękkie i jak na przykład ja nie prasuję, bo nie lubię prasować i prasowałam ciuszki tylko raz przed samym urodzeniem Ani, potem już ich nie prasowałam, to te ubranka, które są z bawełny organicznej, z takiej lepszej jakości bawełny, one są mięciutkie nawet kiedy ich nie prasuję. Minusem jest to, że trochę się rozciągają, ale ja lubię takie rozciągnięte ubranka, bo to łatwo przychodzi przez głowę. Więc one mają dużo plusów. I też mi się sprawdziły. Miałam taką serię ubranek wełnianych. Dostałam od aniulkowej babci. Ubranka i często jak śledzicie naszego Instagrama, to Ania prawie na wszystkich relacjach była w takich niebieskich bodach, bo bardzo je lubiłam i właściwie tylko je zakładałam Ani, jak tylko mogłam. One są z wełny, która bardzo szybko też schnie, bardzo łatwo jest to uprać, a jest taka delikatna i jest taka pewność, kiedy dziecko jest w wełnie, że jak jest gorąco, to się nie przegrzeje, a jak jest zimno, to nie zmarznie, jeżeli ma wełnę przy skórze. Więc to jest naprawdę bardzo fajne. Te ubranka z wełny, to jest wełna merynosa, są bardzo drogie. Sama pewnie bym ich nie kupiła, ale jeżeli kogoś stać i chciałby sprawić swoim dziecku takie ubranka, to bardzo polecam, bo są bardzo praktyczne, bardzo fajne i naprawdę moje ulubione. I kolejny punkt, o czym jeszcze chciałam Wam powiedzieć. O niedrapkach. Na pewno nie warto kupować niedrapków. My chyba kupiliśmy na wszelki wypadek. Dwie pary też dostaliśmy te niedrapki. I też tak jak w moim szpitalu rozmawiałam z pediatrami, to oni nie zalecają ich, mówią o tym, że dziecko powinno się uczyć swojego ciała od samego początku i te niedrapki nie są zbyt dobre, więc na pewno nie warto ich kupować. Też u nas nie sprawdził się rożek, ani żaden otulacz. Nie otulaliśmy ani szczególnie, po prostu jak ją podnosiliśmy z łóżeczka, to po prostu ją podnosiliśmy rękami, nie w rożku, nie w niczym takim. Kupiliśmy rożek, ale nam zupełnie nie odpowiadał, więc nie polecamy tego, choć wiem, że niektórzy używają takich rzeczy. W naszym wypadku się nie sprawdził. Po prostu. U nas w mieszkaniu jest też ciepło, w szpitalu było bardzo ciepło i też jakoś nie potrzebowaliśmy ani dodatkowo jakoś w coś zawijać, po prostu ją podnosiliśmy tak, jak była. Więc naprawdę takiego czegoś nie potrzebowaliśmy. Wiem, że niektórzy używają, ale my nie.
Używaliśmy po prostu, jeśli chodzi o spanie, ani kocyków. I mieliśmy też takie super ekstra wełniane kocyki, dwa takie cieniutkie. I co jest ważne, fizjoterapeuci i lekarze nie zalecają, żeby małe dzieci spały pod kocykami, pod kołderkami, raczej zalecają śpiworki, a nie dopiero teraz od niedawna ma taki śpiworek. Bardziej kupiłam go ze względu na to, że zaczęła się mega odkrywać. Mega, skopuje z siebie wszystko, co się na niej ułoży i w końcu leży odkryte całkowicie, więc kupiłam ten śpiworek. Na początku leżała pod kocykami. I te kocyki myślę, że o tyle są fajne, że one są też takie lekko ażurowe, że nawet jakby narzuciła na siebie taki kocyk, to raczej by się nie udusiła i pod takimi kocykami spała. Też jak była mała, tak dużo się nie ruszała. A teraz no ma niestety swoją zdolność rzucania z siebie wszystkiego, więc teraz śpi w takim specjalnym na szelkach śpiworku do spania, który zresztą jest bardzo praktyczny i bardzo polecam. Kolejna sprawa to wózek. Wózek jest taką rzeczą, którą chyba jest takim największym wydatkiem w takich planach na wyprawkę i tutaj my na szczęście dostaliśmy wózek od naszych widzów i szczególnie tutaj chcę pozdrowić tę wspaniałą rodzinę. Dziękuję Wam bardzo. To było naprawdę duże wsparcie i Wam również polecam, jeżeli możecie od kogoś pożyczyć taki wózek, albo kupić używany, albo ktoś może Wam podarować wózek po swoich dzieciach. Naprawdę warto z tego skorzystać, bo ten wózek pierwszy, gondola, jest tak naprawdę funkcjonalny przez jakieś pierwsze 6 miesięcy, może trochę dłużej, więc jest to bardzo krótki czas i szybko dziecko z takiego wózka wyrasta, więc mi się wydaje, że nie warto inwestować takiej bardzo dużej kwoty. Ja też w tej rozpisce, jak widzieliście, planowałam kupić wózek maksymalnie do 1000 zł, bo też wiedziałam, że nie chcę jakoś bardzo dużo w taki wózek inwestować i naprawdę 1000 to tak jest bardzo dużo na początek, na taki duży wydatek. I my dodatkowo kupiliśmy wózek taki bardzo lekki, lekką spacerówkę. Ona waży chyba niecałe 6 kilo i ją kupiliśmy z myślą naszego lotu samolotem, bo ona się fajnie składa w bagaż podręczny. Ale też w przypadku, kiedy nie mamy windy, to ta spacerówka, odkąd Ania siedzi, to jest po prostu numer 1, bo łatwo się ją znosi. Można wziąć pod pachę na ramię sobie ten wózek, wziąć w drugą rękę Anię i da się przejść, więc naprawdę polecam w przypadku, kiedy nie macie windy, właśnie takie leciutkie spacerówki, które są bardzo przydatne. Oczywiście nie nadają się do jazdy terenowej, więc jeżeli chcecie spacerować po lasach, po jakimś trudnym terenie, no to oczywiście to nie jest to. Kolejna rzecz, o której chciałam powiedzieć, to łóżeczko. I tak, i ja miałam to szczęście, że od swojej koleżanki ze studiów, która ogląda ten kanał, dostałam łóżeczko. I bardzo pozdrawiam Monikę i jej rodzinę. I to był też duże wsparcie. I też kilka miesięcy potem, kiedy Ania już miała chyba 4 miesiące, Czy już była taka naprawdę większa. Dostałam też od kolegi ze wspólnoty kołyskę, więc byłam w stanie sprawdzić i łóżeczko, i kołyskę. Na tą kołyskę nie mieliśmy w mieszkaniu miejsca, ona wyjechała do dziadków, ale jak byliśmy u dziadków, to Ania spała w kołysce. I teraz wniosek. Jeżeli będziemy mieli kolejne dziecko, to kołyska rządzi. Dlaczego? Bo jest ten moment odkładania dziecka do łóżeczka. W momencie, kiedy odkładaliśmy ją do łóżeczka, to czasami jakiś lekki ruch coś sprawiało, że ona się budziła. I trzeba było ją podnieść i odnawiać procedurę usypiania. W przypadku kołyski, kiedy odkłada się dziecko do kołyski, ona się przebudza, wystarczy lekko pokołysać i zasypia, więc po prostu niesamowite. Jak najbardziej ja bym polecała jednak na początek kołyskę, szczególnie, że my teraz, Ania już ma 10 miesięcy i Ania nie śpi ani w kołysce, z której już dawno wyrosła, ani w łóżeczku, tylko śpi na podłodze, więc jak Ania skończyła, wydaje mi się, że 8 miesięcy, coś takiego, postanowiliśmy łóżeczko już złożyć i przenieść się na podłogę, ale żeby Ani nie było przykro, że sama śpi na podłodze, to śpimy teraz wszyscy na podłodze. Śpimy na takich specjalnych matach, mamy takie cieniutkie materace i śpimy tak w trójkę na podłodze. I to jest super i to się świetnie sprawdza. Może kiedyś o tym więcej opowiem, jak będziecie chcieli. Naprawdę polecam, jak tylko dziecko jest trochę większe, żeby się przejść na podłogę. I myślę, że jak będziemy mieli następne dziecko, to byśmy zaczęli od kołyski, a potem jak będzie troszkę większe, byśmy też przenieśli to dziecko na podłogę do nas. I kiedy my mamy bardzo małe mieszkanie, bardzo malutkie, to naprawdę to, że śpimy na podłodze, też jest takim plusem, że łatwo jest zwinąć w te materace i robi się dużo miejsca, kiedy przychodzą goście. Więc to jest plus. Więc śpimy jednocześnie w kuchni, jadalni, biurze i w jednym pokoju robimy wszystko. <laughs> Także to jest plus, spanie na podłodze, ale to może kiedyś o tym opowiem. I naprawdę czytałam gdzieś w jakimś artykule, że dobrze, żeby dziecko spało na podłodze, bo ono jak wstaje, to od razu może się bawić, może od razu być aktywne, nie musi uderzać się w te szczebelki, nie musi tam nic próbować. I rzeczywiście już Ania właśnie około 8 miesiąca to budziła się, przekręcała się na brzuch, uderzała się w szczebelki, że było to tak naprawdę dla niej trudne. I odkąd śpi na podłodze, to budzi się ze śmiechem, a nie z płaczem, więc to jest duży plus. Za dużo o tym powiedziałam, miałam krócej. Przechodzimy dalej. Kolejną rzeczą, o której chciałam powiedzieć, to wanienka. Ja teraz bym nie kupiła wanienki. Kupiłam jakąś wanienkę taką dosyć dużą. Tym razem kupiłabym miskę. Kupiłabym po prostu dużą miskę i na początku dziecko kąpałabym w misce. Tak naprawdę ta wanienka jest nie wiem po co. Teraz Ania się już w naszej wannie kąpie. Także tej wanienki bym raczej nie kupowała tym razem. Termometr, bardzo mi się sprawdził taki termometr bezdotykowy, taki co się tylko przykłada do czułka, więc naprawdę taki polecam. Kupiłam go już chyba jak byłam w ciąży z Józiem, czyli dawno temu kupiłam. To jedyna rzecz, jaką kupiłam, jak byłam w tamtej ciąży, kupiłam termometr. I bardzo się sprawdza. I nawet był ten test, zrobiliśmy test, kiedy ja byłam w połogu i miałam 40 stopni gorączki. I myśleliśmy sobie, to niemożliwe, że to 40 stopni gorączki i sprawdziliśmy zwykłym termometrem. I to się sprawdziło, więc on, niektórzy mówią, że jest mniej dokładny, ale w naszym przypadku jest dosyć dokładny i tak naprawdę nie robimy z tego publikacji naukowej, z tych pomiarów, więc taka mega duża dokładność tak naprawdę nie jest nam potrzebna, wystarczy taka, jaką zapewnia taki bezdotykowy termometr. I on się nadaje też do mierzenia temperatury wody albo jedzenia, wody do kąpieli i jedzenia, więc to jest podwójne, potrójna zaleta, więc bardzo polecam, jeżeli możecie sobie taki kupić, to taki nam się sprawdził. Kolejna sprawa to olej kokosowy. Więc kupiliśmy sobie słoiczek oleju kokosowego, taki właśnie jak ten, i on służy nam jako maść ochronna, także nie kupowałam, znaczy kupiłam jakieś apteczne maści na wszelki wypadek, ale ich nie stosowałam żadnych maści takich ochronnych dodatkowych, tylko po prostu ten olej kokosowy, ewentualnie zamienny z lanoliną, 100% czystą lanoliną. To jest taka podstawowa pielęgnacja, jeśli chodzi o Anię. Nic więcej nie potrzebowaliśmy. Kolejna sprawa, chusta do noszenia. Naprawdę polecam chustę, choć Ania jest takim dzieckiem, bo są dzieci, które lubią chodzić w chuście i takie, które nie lubią, więc Ania jest takim dzieckiem, które średnio lubi chodzić w chuście. Nie jest to jej najlepszy środek transportu, wywierca się z niej od małego, właściwie nie bardzo lubiła wiązania ani nic takiego, ale czasami udaje nam się ją jakoś obezwładnić i umieścić w tej chuście i jak już się udaje, już jak ma dobry humor i chce w niej chodzić, to naprawdę jest to bardzo wygodne i serdecznie polecam chodzenie w chuście. Naprawdę, szczególnie zimą, bo zimą to jest tak, że nie wiadomo jak to dziecko ubrać tak naprawdę. A kiedy jest w chuście, jest blisko twojego ciała, bardzo blisko, bo się na swoje ubranie zakładasz dziecko, takie lekkie, potem ja na to nakładam bluzę i dopiero kurtkę, więc dziecko jest blisko ciała, jest w bluzie i w kurtce mamy, więc właściwie nie ma szans, żeby jej było zimno. Chyba że jak Ania wywierca się jak tylko może, aż w końcu już jest cała poza chustą i poza wszystkim. Ale większość dzieci lubi podobno chodzić w chuście, więc naprawdę polecam. Kolejna sprawa, o której chciałam powiedzieć, która mi się nie przydała, to smoczek. Jakoś mieliśmy dużo smoczków, bo dostaliśmy też wiele smoczków, ale zdecydowaliśmy się Ani nie dawać smoczka raz, chyba tylko jej daliśmy, ona go wypluła i tyle.
Nie dajemy jej, więc ten smoczek się nie przydał. Kolejna sprawa, aspirator. Te wszystkie gruszki, aspiratory do noska. Ania jest zdrowa, non stop jest zdrowa, nic w nosku nie ma, rzadko tam jakiś brudek w nosku się pojawi, żebym musiała go usunąć i więc tak naprawdę to też nam się nie przydało. Ale niektórym się przydaje, więc to nie jest tak, że Wam się nie przyda. Nam się nie przydało. Nie przydała nam się butelka do picia, ponieważ karmiłam piersią, ale też jeżeli są jakieś problemy z karmieniem piersią, to też nie zaleca się dawać butelki ze smoczkiem, tylko zaleca się dawać takie specjalne rurki albo dawać dziecku z kubeczka, więc tak naprawdę rzadko taka butelka jest potrzebna, chyba że dziecko od początku zakładamy, że będzie piło tylko mleko modyfikowane. To wtedy taka butelka się przyda. Jeśli chodzi o gryzaki. Kupiłam kilka rodzajów gryzaków i muszę przyznać, że Ania nie bardzo chciała je gryźć. Aż kupiłam taki gryzak na jabłko i tutaj go pokażę. Wygląda tak i tu się wkłada do środka jabłko i Ania lubi go gryźć. To jest jedyny gryzak, który rzeczywiście lubi gryźć, bo wychodzi jej sok z jabłka i to jest coś fajnego. Innych gryzaków nie bardzo chce gryźć, więc i od początku nie chciała, więc taki gryzak na jabłko jest chyba najfajniejszy z tych wszystkich gryzaków, które miałam. I kolejna sprawa, o której chciałam powiedzieć, to komoda na rzeczy dziecka. Więc ja kupiłam taką bardzo wysoką komodę, żeby mi się te wszystkie rzeczy pomieściły, bo nie miałam ich wcześniej gdzie trzymać i to był zły zakup. Ponieważ ta komoda kupiłam najtańszą na Allegro, jest mało stabilna i teraz, kiedy Ania już wstaje przy meblach, stanowi ona niebezpieczeństwo, więc kiedy kupujecie komodę na rzeczy dziecka, od razu pomyślcie, żeby to była komoda, która potem się przyda, czyli taka, która już będzie niska, z której dziecko będzie mogło potem sobie samo wyjmować ciuszki, więc taka bardziej funkcjonalna na lata. To mi się wydaje, że warto wziąć pod uwagę. I ostatnie rzeczy dla mamy, co mi się przydało, na pewno koszule nocne do karmienia. Ja miałam 3 i naprawdę warto mieć jak najwięcej, bo przez ten czas połogu to ja chodziłam właściwie tylko w koszulach do karmienia po domu, więc mi się przydały. Kolejna sprawa to bluzki do karmienia. Tak naprawdę przez 6 miesięcy, chyba tak, wszystkie ciuchy, które nie nadawały się do karmienia, poszły w odstawkę, więc chodziłam tylko w bluzkach i w sukienkach, których można karmić. I to nie muszą być takie specjalnie przeznaczone do karmienia, wystarczy, że mają guziczki albo jakieś takie dekolte na nakładkę, żeby udało się w nich karmić. Ponieważ karmiłam non-stop, bardzo dużo karmiłam Anię. I naprawdę były mi te ubrania <laughs> bardzo potrzebne, żeby można było wygodnie, dyskretnie gdzieś ją na boku, na spotkaniu wspólnoty, w kościele, przed kościołem, gdzieś w publicznym miejscu, żeby można było ją jak najszybciej nakarmić. Bo Ania bardzo lubiła jeść, pić mleko. Bardzo lubiła być przy piersi, więc te ubrania do karmienia mi się bardzo przydawały. Więc nie można powiedzieć, że ma się za mało bluzek do karmienia, bo one też się brudzą od mleka, więc właściwie warto mieć więcej tych ciuchów, które się nadają do karmienia, szczególnie jeżeli będziecie dużo karmić w miejscach publicznych.
Tak, bo w domu to wiadomo, można chodzić w koszuli, można jakoś sobie poradzić. Bardziej chodzi o takie publiczne karmienie i też bardzo mi się przydał szal do karmienia. Na niektórych filmikach miałam taki założony, bo karmiłam też w trakcie nagrywania odcinków, bo Ania cały czas chciała być przy piersi właściwie. Więc te pierwsze odcinki po porodzie to były z Anią przy piersi, więc widzieliście ten szal. I ten szal mi się przydawał bardzo wiele razy, w bardzo wielu miejscach. To jest taki duży, bawełniany szal, który tak zakrywa i Anię, i mnie. Także bardzo polecam. Ania w ogóle już sam ten szal jej się kojarzy z karmieniem. Jak mam ten szal, to ona w ogóle szuka w tym szalu tego mleka, więc ona też go bardzo lubi. I to naprawdę polecam. I chyba to wszystko, co chciałam, jeśli chodzi o komentarz do tego arkusza, do tego, co mi się przydało, a co mi się nie przydało. Może nie powiedziałam wszystkiego, znaczy na pewno nie powiedziałam wszystkiego, ale też nie o to chodzi. Chciałam zaznaczyć jakieś rzeczy, które mi się okazały przydatne albo nieprzydatne. Każda mama jest inna, więc wy bardzo możliwe, że macie inne przemyślenia. To jest moja subiektywna ocena. Dziękuję za uwagę. Postaramy się więcej nagrywać, postaramy się znaleźć więcej czasu na odcinki, ale jest naprawdę trudno. Jest naprawdę trudno, więc niczego nie obiecuję. Pragniemy jak najszybciej nagrać odpowiedzi na pytania, więc jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie je w komentarzach, oczywiście w nawiasie Q&A napiszcie, żebyśmy wiedzieli, że to jest do tego odcinka z odpowiedziami na pytania. Napiszcie też, czy chcielibyście odpowiedzi na pytania na żywo, bo myśleliśmy, żeby nagrać na przykład w formie relacji na Instagramie takie odpowiedzi na pytania, to byłoby nam pewnie łatwiej, bo składanie też zajmuje dużo czasu, więc też o tym piszcie. I chyba to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.